Nie bał się pan tego wyzwania, bo trzeba powiedzieć o tym, że jeżeli nie utrzyma pan Garbarni, to może być koniec tre- karier, trener, trener, koniec jako trenera Albina Mikulskiego, przepraszam.
Kto może zostać wynalazcą?
Wynalazcą już został pan prezydent, ponieważ wynalazł pieniądze.
A jaki prezydent?
Na, nasz prezydent Kwaśniewski.
A kiedy wynalazł pieniądze?
Dawno, dawno temu, kiedy jeszcze nie był prezydentem, a chciał, żeby ludzie mieli coś za coś.
O.
Prezydent Stanów Zjednoczonych, zanim jeszcze pojawił się w Krakowie, wzbudził emocje. Jedni protestują.
Jest to człowiek słaby.
Inni spodziewają się niezapomnianych przeżyć.
Będę go witał całym sercem.
Prezydent Bush będzie w Krakowie i okolicach.
Bardzo Państwa przepraszamy. Nadzwyczajne środki ostrożności w Krakowie spowodowały, że tego materiału, tego materiału w tej chwili jednak nie zobaczymy.
Wynalazcą może zostać szalony naukowiec.
A co to znaczy szalony?
Że ma pokręcenie w, w głowie.
Pokręcenie?
Tak, kręci mu się w głowie od tych eksperymentów. Bronisław Prus wynalazł tak, y, takiego robota, który sprzątał, e, był za niańkę i on pomagał, walczył w wojnach.
K.
Telewizja wynalazła bajki.
W jaki sposób?
Robiąc różne, na przykład wiadomości, wi- wiadomości z kraju, są różne wiadomości, są różne bajki, ale telewizja jeszcze wynalazła artystów do właśnie do, do zrobienia filmu, bo jakby nie było artystów, to by cały film y, był bez, y, bez no pusty, nic nie byłoby włożone w, w to serca.
Ce projet de résolution fera l'objet de discussions dans les prochains jours
Ten projekt Stop, stop.
au Conseil de sécurité. Alors, à ce stade, je vous confirme la disposition de la France.
Nie słyszę. Proszę włączyć mikrofon.
Il y a un problème?
Mikrofon.
Ja, ja, alles okay.
Alles okay, ok.
Słychać tłumacz. Słychać, tak?
E?
Französisch wird immer perfekt übersetzt.
Teraz dobrze.
Okay.
<laughs> Alors, à ce stade, je vous confirme la disposition de la France.